Cześć, witajcie! Wiem, że mam tutaj wielu fanów Świata według Bundych, bo robiłam odcinek o odtwórcy głównej roli, znajdziecie go w karcie, ale dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o Kelly ze Świata według Bundych, bo wiem, że wiele osób Christinę Applegate właśnie z tej roli będzie kojarzyć najbardziej, choć mam szczerą nadzieję, że nie tylko, bo jest to aktorka, która przez lata występowała w wielu serialach, filmach i nawet do niedawna odnosiła na tym polu wielkie, wielkie sukcesy, ale oczywiście łatka Kelly Bundy przylgnęła do niej najbardziej, więc myślę, że nie ma się też co obrażać i myślę, że sama aktorka również tego nie czyni, że często jest tak nazywana. Niestety jednak trzeba przyznać, że artystka w swoim życiu miała bardzo wiele problemów, głównie zdrowotnych. Życie, mówiąc krótko, jej nie oszczędzało, ale także i w miłości długo szukała szczęścia, po drodze mając kilka romansów, o których dzisiaj rozpisują się gazety. Wszystko Wam więc opowiem. Dlaczego musiała zrezygnować z aktorstwa, jak to pożegnanie z aktorstwem jest tragiczne i naprawdę smutne, a także co dzisiaj u niej słychać i jakie ma plany na przyszłość. O tym Wam opowiem, będzie naprawdę wzruszająco, więc trzymajcie się mocno, a jeżeli macie skłonność do jednak wzruszania się, to myślę, że jest to odcinek jeden z tych, przy których chusteczki będą potrzebne, więc zapraszam. Christina Applegate urodziła się dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku w Los Angeles. Artystyczne zdolności odziedziczyła po rodzicach. Jej mama jest bowiem piosenkarką i aktorką. Ojciec natomiast był producentem, który miał własną wytwórnię płytową. To też Christina już jako noworodek właściwie była związana z show biznesem. Wystąpiła pierwszy raz mając trzy miesiące albo pół roku, różnie źródła podają, w reklamie butelek dla niemowląt. Natomiast sama z mamą tułała się bardzo często po różnych planach zdjęciowych. Już jako bardzo mała dziewczynka, mając niespełna rok, wystąpiła u boku matki w operze mydlanej Dni naszego życia. Mojej matce nie było łatwo jako aktorce z dzieckiem. Byłyśmy trochę włóczęgami. Nie wiedziałyśmy, skąd weźmiemy pieniądze. Zawsze powtarzała, że nie stać jej było na opiekunkę, dlatego wysyłała mnie na scenę, mówiła w wywiadach. Później występowała w różnych serialach, filmach. Zagrała w Szczękach szatana, czy jako młoda Grace Kelly w filmie biograficznym. Ale generalnie mogłabym Wam tutaj wymieniać jej filmografię i wymieniać, ale chyba nie o to chodzi. Warto jednak moim zdaniem wspomnieć o tym, że była bardzo poważnie brana pod uwagę do roli Rose w Titanicu. Na pewno jej kariera potoczyłaby się wtedy zupełnie inaczej, ale oczywiście, jak wiecie, tę rolę otrzymała Kate, Ale jestem tutaj ciekawa, czy gdyby grała ją właśnie Christina, to czy Jack zmieściłby się w końcu na tę deskę i nie zginąłby zamarznięty w wodzie. Ostatnio nawet naukowcy robili taki eksperyment i po prostu gdyby jednak ta Rose się przesunęła, to Jack by przeżył. Czy to nie straszne, że oni nam udowodnili, że to mogło się wydarzyć? Wolałam tego na sto procent nie wiedzieć. Przełomowy natomiast dla aktorki był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy, kiedy dostała właśnie tę rolę, o której od razu na wstępie Wam powiedziałam, czyli rolę Kelly Bundy. Chciałam powiedzieć Kelly Family, ale człowiek ma naprawdę takie konotacje w głowie zakorzenione grubo. Jak Kelly, no to Family, no nie? Na planie serialu spędziła aż jedenaście lat. I oczywiście córka Ala Bundy'ego była bardzo sympatyczna, troszeczkę głupiutka, ale jednak budziła naprawdę sympatię widzów, więc przez lata można powiedzieć, że Christina bardzo dużo skorzystała na tym, że w przestrzeni medialnej w głowach wielu widzów była po prostu Kelly. Do dziś w telewizji emitowane są przecież powtórki. A za rolę tej sarkastycznej nastolatki odebrała w osiemdziesiątym dziewiątym roku nagrodę Young Artist Award. Ale co ciekawe, już, y, właśnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku spotykała się z kimś medialnie naprawdę bardzo dzisiaj popularnym. Mowa o Bradzie Pitcie. Ale wtedy nie był to żaden aktor pierwszej ligi, tylko chłopak, który podobno mieszkał w mieszkaniu z ósemką innych kolegów, bo generalnie nie stać było go na własny pokój. Podobno jednak uczucie było mega, mega wielkie, podobno świata za sobą nie widzieli do tego stopnia, że nawet wyglądali bardzo podobnie, czyli nosili podobne fryzury, ubrania i tak dalej. Młodzi, zbuntowani. Ale Christina chyba nieco bardziej zbuntowana niż Brad Pitt w tym okresie, bo ponoć podczas jednej z gal M T V zostawiła go dla rockowego muzyka. Sama nie przyznała się, o kogo chodziło. Ten muzyk się przyznał, ale ponieważ ona tego nie potwierdziła, to ja wam nie powiem. W dwa tysiące piętnastym roku pytana w programie Watch What Happens Live, dla kogo porzuciła bożyszcza kobiet, aktorka odpowiedziała: muszę to powiedzieć? Nie muszę nic mówić. A po rozstaniu Brad i Christina jeszcze wielokrotnie się widzieli i ponoć nie żywią do siebie żadnych e, złych uczuć, zawsze serdecznie się witają i mówią o sobie z sympatią. A nawet fani mówili, że Jennifer Aniston, z którą później hajtnął się Brad Pitt, e, jest podobna trochę do Christiny, chociaż ja sądzę, że nie bardzo. W każdym razie panie poznały się na planie serialu Przyjaciele, gdzie Christina również występowała w jednej z pobocznych ról. Ale o Christinie mówiono, że jest aktorką głównie jednej roli, że z tego została zapamiętana i że kiedy skończy się serial Świat według Bundych, to skończy się również Christiny kariera. Ale nic takiego nie nastąpiło i bardzo dobrze. Ja lubię, kiedy aktorzy w ten sposób ucierają nosa innym komentatorom, którzy już wieszczą ich upadek. Grała także w filmach Przetrwać święta, Legenda telewizji, Ostrożnie z dziewczynami, Wonderland, Szkoła stewardess czy Nie mów mamie, że niania nie żyje. Zresztą w swojej karierze aż trzykrotnie była nominowana do Złotego Globu, dwukrotnie do Satelity. I nie każdy wie, że jest założycielką zespołu The Pussycat Dolls, bo rozwijała się na naprawdę wielu płaszczyznach. I oczywiście korzystała także z gwiazdorskiego życia, wielokrotnie pojawiała się na okładkach czasopism, pozowała do zdjęć. W tym czasie spotykała się bardzo długo ze swoim chłopakiem, Jonathanem Scheckiem. Ale często tak jest, że jeżeli są jakieś wieloletnie związki, to mówi się, że małżeństwo może im tylko zaszkodzić i tak było w tym przypadku. Mimo że tyle lat byli ze sobą razem szczęśliwi, kiedy tylko wzięli ślub, coś zaczęło się psuć. I choć w dwa tysiące pierwszym roku powiedzieli tak, już cztery lata później się rozwiedli. To Jonathan złożył pozew o rozwód w dwa tysiące piątym roku, powołując się na niemożliwe do pogodzenia różnice. A aktorka nadal grywała w wielu filmach, takich jak Stosunki międzymiastowe, Bez smyczy, Grease, W nowym zwierciadle, Wakacje oraz w Złych mamuśkach. Ale w dwa tysiące ósmym roku mówiono o niej bardzo dużo za sprawą jej stanu zdrowia. Aktorka bowiem zachorowała na raka piersi. Jak sama przyznała, ta informacja była dla niej druzgocąca. Badałam się co pół roku, od kiedy skończyłam trzydzieści lat. Gdy wyczułam guzek, wpadłam w panikę. Byłam naprawdę przerażona, wspominała. Czułam, że mój świat legł w gruzach. Pierwszy dzień przepłakałam, nie chciałam z nikim rozmawiać. Dopiero kilkanaście godzin później zadzwoniłam do mamy, mówiła w wywiadzie. Jej mama na pewno to zrozumiała, ponieważ sama w przeszłości przeszła właśnie raka piersi. Jednak aktorka zamiast poddać się chemioterapii zdecydowała się na podwójną mastektomię. W tamtym czasie musiałam rozmawiać na temat raka więcej niż kiedykolwiek rozmawiałam na inne tematy. Po jakimś czasie od diagnozy uzmysłowiłam sobie, że musi czekać na mnie coś lepszego, mówiła w wywiadzie dla Hello Zdrowie. Natomiast w dwa tysiące dziewiątym roku wydarzyło się coś wspaniałego. Została bowiem wybrana najpiękniejszą kobietą na świecie, według magazynu People, bo zaimponowała nie tylko urodą, ale i odwagą w mówieniu o swojej walce z chorobą. I w międzyczasie też przeszła kolejną ciężką próbę, ponieważ starała się znaleźć miłość. Spotykała się z pewnym fotografem, z którym jednak związek był bardzo burzliwy. Para się schodziła i rozchodziła, dlatego że mężczyzna nadużywał narkotyków. Zmarł z powodu przedawkowania w dwa tysiące ósmym roku. Christina później wydała oświadczenie. Jestem głęboko zasmucona. Lee był niesamowitym człowiekiem, który był niezwykle ważną i piękną częścią mojego życia. Dodała, że brakuje jej słów. Ale później zaczęła spotykać się z holenderskim muzykiem Martinem. Zaręczyła się z nim w walentynki dwa tysiące dziesiątego roku. Spotkaliśmy się po długiej przerwie w dwa tysiące ósmym roku w szpitalu dziecięcym. Okazało się, że oboje zgłosiliśmy się na wolontariat do fundacji, ponieważ para znała się już od lat dziewięćdziesiątych, ale jeszcze wtedy między nimi nic nie zaiskrzyło.
Aktorka natomiast mówiła, że w pewnym momencie było to jak grom z jasnego nieba, bo nie ukrywała, uważała wręcz, że wyśniła sobie męża. Kiedy miałam trzynaście lat, przyśnił mi się chłopak, wysoki, szczupły pankowiec z innego kraju, jakieś dwa lata ode mnie starszy. No i dwie dekady później wyszłam za niego. To jest mój mężczyzna ze snów, wytatuowany punk rockowiec z Amsterdamu. Mój holenderski punk, zwierzała się. W dwa tysiące trzynastym roku zakochani stanęli więc na ślubnym kobiercu. A wspólnie doczekali się córki, która bardzo odmieniła życie aktorki. Gra w moim życiu główną rolę. Nie myślę już w ogóle o sobie, o własnych sprawach, potrzebach, bo najważniejsza jest ona. Trzeba nauczyć się, jak żyje się w całości dla kogoś innego, a także czym jest prawdziwa, bezwarunkowa miłość, odpowiadała. Ale z mężem bardzo cenią sobie prywatność, zresztą córka również. Aktorka często podkreślała, że nie publikuje jej zdjęć w sieci, ponieważ nie wie, czy dziewczynka by sobie tego życzyła. I dzisiaj, kiedy jej córka jest nastolatką, chyba faktycznie również chroni swojej prywatności, ponieważ często pojawia się w mediach, jeśli już, to albo w masce, albo tak, by jakoś bardzo nie eksponować swojej twarzy i wizerunku. O swoim mężu w mediach społecznościowych mówi też bardzo rzadko, choć czasem robi wyjątki. Mój mąż pomalował mi paznokcie, wykonał świetną robotę, całkowity bałagan, kocham cię, Martin. Niestety po raz kolejny głośno zrobiło się o aktorce w mediach z powodu kolejnych problemów zdrowotnych w dwa tysiące siedemnastym roku. Mimo zwalczania choroby we wcześniejszych latach nadal pozostawała w grupie ryzyka. Zdecydowała się na usunięcie jajowodów i jajników, by zredukować ryzyko zachorowania na raka. Przyznała także, że ponieważ jest to dziedziczne, ponieważ jej mama zmagała się z rakiem, jej córka jest bardzo obciążona, dlatego zwraca wielką uwagę na to, co jej córka je, ponieważ jej zdaniem ograniczanie chemii, którą spożywamy, może sprawić, że rak po prostu się nie pojawi. Dobrym początkiem profilaktyki jest uważne przyglądanie się temu, co jemy. Organiczne jedzenie jest drogie. Nie chcę alienować osób, których na nie nie stać, ale jeżeli masz możliwość wymienić kawę ze Starbucksa na organiczny posiłek, spróbuj. Spróbuj unikać jedzenia pełnego chemii, tłumaczyła. I założyła także fundację, która miała uświadamiać kobiety na temat zagrożeń nowotworowych i propagować badania profilaktyczne. Natomiast w dwa tysiące dziewiętnastym roku aktorka ponownie stała się mega popularna za sprawą serialu Netflixa, w którym wystąpiła. Chodzi o Już nie żyjesz. A w ostatnim czasie niestety po raz kolejny mówi się o niej w kontekście jej zdrowia, ponieważ moim zdaniem druzgocące jest to dla mnie osobiście, kiedy opowiadam to, bardzo mnie to przejmuje, że aktorka tak dużo zrobiła dla swojego zdrowia. Te operacje, zabiegi, które przeszła po to, by być zdrowa, by móc jak najwięcej czasu spędzić z mężem, którego tak długo szukała, z córką, dla której jest tak oddana. Te wszystkie poświęcenia miały temu służyć, a niestety okazało się, że w jej organizmie czai się kolejna podstępna choroba, tym razem taka, której przyczyny nie znaleziono do tej pory, która na razie pozostaje nieuleczalna. Chodzi o stwardnienie rozsiane. Tak, skończyłam pięćdziesiąt lat i mam stwardnienie rozsiane. To był trudny rok. W tym dniu wysyłam do wszystkich Was wiele miłości. Wielu dziś cierpi, ale myślę o Was. Znajdźmy siłę, by podnieść głowy do góry. Moja obecnie jest na poduszce, ale próbuję, mówiła w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a gdy odsłaniała swoją gwiazdę, dodawała: jestem chora, zauważyliście? Aktorka zaczęła źle się czuć właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zaczęła odczuwać bóle i drżenie nóg. Mimo wszystko zdecydowała się powrócić na plan po krótkiej przerwie. Myślę, że ta przerwa była jej potrzebna, żeby pozbierać się psychicznie, bo fizycznie tutaj niewiele się zmieniło, ale jednak nie od dziś wiadomo, że psychika w życiu człowieka jest bardzo ważna. Otrzymałam wsparcie od ludzi, którzy też zmagają się z tą chorobą. To wyboista droga, ale jadę dalej. Mój przyjaciel powiedział mi, każdego dnia się budzimy i podejmujemy właściwe działania. Tego się trzymam, więc proszę o prywatność, której potrzebuję, wyznała. I przyznała, że czuła wsparcie całej ekipy, która bardzo jej pomagała. Nie tylko ta przerwa jej pomogła, ale to, jak traktowali ją na planie podczas pracy również. Było takie poczucie, dajmy jej jakieś lekarstwa, żeby poczuła się lepiej, ale tutaj żadnego lepiej nie ma. Ta przerwa była jednak dla mnie dobra. Potrzebowałam przepracować utratę życia, utratę tej ważnej części mnie. Potrzebowałam tego czasu. Nigdy się z tym nie pogodzę. Jestem wkurzona, mówiła w New York Timesie. Natomiast w ostatnim czasie pojawiła się na gali w towarzystwie swojej dwunastoletniej córki. Jak zaznaczyła wcześniej w wywiadzie, będzie to ostatnia ceremonia, na której się pojawi. Otrzymała nominację w kategorii wybitny występ aktorki w serialu komediowym. Za właśnie ten serial Już nie żyjesz, o którym wam wspominałam. Jego trzeci sezon wyemitowano w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I choć nie zdobyła statuetki, tak jak wspominała, była to dla niej ważna chwila. Pojawiła się o lasce. I naprawdę tutaj trzeba jednak oddać tej ekipie, jeszcze raz o tym wam chcę opowiedzieć, która pracowała z nią na planie tego serialu, bo aktorka bardzo to przeżywała. Po pierwsze, że nagle stała się osobą niesprawną. Wielokrotnie musiała używać laski albo wózka inwalidzkiego. Wielokrotnie trzeba było robić przerwy, żeby odpoczęła. W niektóre dni zdjęciowe zdjęcia nawet się nie odbywały, przez co wiele osób miało bardzo dużo pracy, bo trzeba było przenieść całą ekipę, grafik, wszystkich aktorów tak naprawdę ze sobą zgrać. A mimo to wszyscy byli bardzo wyrozumiali, pomagali jej, wspierali ją w tym wszystkim i przede wszystkim nie Zrezygnowano z niej w tym serialu, ani w ogóle z kręcenia go. Jednak przyznała, że z uwagi na S M A e, najprawdopodobniej będzie to jej ostatnia rola w życiu. Obecnie nie jestem w stanie wyobrazić sobie wstawania o piątej rano i spędzania od dwunastu do czternastu godzin na planie filmowym. Nie mam już do tego siły w sobie. Jednak dodała, że nie planuje całkowitego wycofania się z życia zawodowego. Zamierzam brać mnóstwo zleceń podkładania głosu, żeby mieć pewność, że moja córka ma co jeść i mamy dach nad głową. Chciałabym tworzyć, chciałabym produkować, mam mnóstwo pomysłów w mojej głowie i muszę je po prostu zrealizować, mówiła w wywiadzie. Nie ukrywała też, że ten ostatni sezon serialu, w którym zagrała, był dla niej trudny pod kątem odbioru. Bardzo długo nie oglądała go, ponieważ bardzo zmieniła się także fizycznie. Nie lubię oglądać siebie zmagającej się z problemami. Dodatkowo z powodu braku aktywności fizycznej i leków przytyłam, nie wyglądam jak ja i nie czułam się sobą, tłumaczyła. I dodawała, że serial oglądała w samotności, z przerwami, ponieważ bardzo dużo ją to kosztowało. Przypuszczam, że po prostu w pewnym momencie załamywała się nad tym, co widzi. Trudno jest zaakceptować siebie. Nie każdy z nas też ma taką możliwość oglądania siebie i posiadania tej świadomości, że ogląda to naprawdę wiele milionów ludzi na całym świecie, którzy również w jakiś sposób to odbierają. Myślę, że naprawdę był to dla y, aktorki niemały wyczyn, ponieważ są ludzie, którzy w ogóle nie lubią na siebie patrzeć, na przykład na jakichś nagraniach z wesel czy coś w tym stylu, a co dopiero aktorka, która wie, jaką siłę rażenia ma taki serial, który jest bardzo popularny. I aktorka zastanawiała się, jak zareagują widzowie i nawet powiedziała kilka słów na ten temat. Jeśli ludzie go znienawidzą, jeśli będą nim zachwyceni, czy nawet jeśli będą mogli skupić się tylko na tym, że jestem kaleką, to już nie zależy ode mnie, ale jestem pewna, że widzowie nie będą mogli przejść obok niego obojętnie, mówiła w wywiadach. Ale jak to często bywa, była też kolejna przykra odsłona tej sprawy, bo bardzo często wam mówię, że bycie na świeczniku wcale nie jest takie fajne, jak nam się wydaje. Często tak piszecie, że gwiazdy mają takie fajne życie, że nawet ja o nich opowiadam, a gdzie zwykli ludzie i że te ich problemy są takie małostkowe, nic nieznaczące. Ale prawda jest taka, że bycie na świeczniku powoduje kolejne problemy. Jeśli jest fajnie, to super, choć jest też bardzo duży koszt, na przykład utraty tej prywatności. Ale kiedy pojawiają się jakieś problemy, to taka gwiazda nigdy nie przeżywa ich sama. Mówimy o niej chociażby tutaj. Ale bardzo często pojawiają się też ludzie, którzy nie wiem dlaczego mają taką potrzebę wsadzenia po prostu kija w mrowisko. Sprawia im to przyjemność. Sprawia im przyjemność sprawianie komuś bólu. I Christina nie ukrywała, że padła ofiarą hejtu przez to, jak wygląda sytuacja jej zdrowia. Jeden z hejterów zarzucił aktorce kłamstwo, twierdząc, że przeszła operacje plastyczne. Oczywiście powiedziałam tej osobie, że to nie było zbyt miłe. Co jest nie tak z tymi ludźmi? Tak przy okazji uśmiałam się. Czytamy w poście. No i Christina myślę, że powiedziała, że się uśmiała, ale myślę, że jednak skoro opowiadała o tym W wywiadzie, to nie była to dla niej lekka sytuacja i też nie każdy człowiek musi być do tego tak przyzwyczajony, żeby sobie radzić z tego typu przytykami na co dzień. Są ludzie, którzy się przejmują tym mniej, są ludzie, którzy się przejmują bardziej. To też może dlatego ja walczę z wiatrakami, ciągle o tym gadając i odpisując często w komentarzach na takie jakieś hejterskie komentarze, że y, po prostu nie przystoi dorosłym ludziom czegoś takiego robić. Nie przystoi nawet komentować, jak ktoś wygląda tak czy siak, czy owak, bo nawet nie chodzi o to, żeby o tym nie pisać, bo może wam się coś nie podobać. Oczywiście wiadomo, że aktorzy, piosenkarze, wszyscy ludzie prezentujący się gdzieś, nawet ja tutaj pokazuję się wam, więc możecie stwierdzić, że ja wam się nie podobam. Wszystko kwestia, jak to napiszecie. Jak zwyzywacie kogoś jakoś paskudnie, zarzucicie mu kłamstwo, powiecie po prostu jakieś niemiłe słowa, takie typowo mające kogoś zranić, to wtedy jesteście hejterami. Jeżeli chcecie wyrazić swoją dezaprobatę, to pamiętajcie, że siedzi po drugiej stronie człowiek. Czy to aktorka, aktor, piosenkarka, zawsze jest to człowiek. Niezależnie od tego, jak odległy przez te wszystkie monitory nam się może wydawać, jest to nadal człowiek, więc pomyślcie po prostu, co wy chcielibyście usłyszeć, a czego nie. I oczywiście nawet jeżeli wam się ktoś nie podoba z jakiegoś powodu, to naprawdę możecie przekazać mu to w ten sposób, żeby po prostu pewne rzeczy zmienił, żeby w jakiś sposób się poprawił, coś zrobił dla siebie, co może mu pomóc. Bo jeśli nie, to po co w ogóle coś takiego komuś mówić? Przecież nie każdy będzie się podobał każdemu i nie każde zachowanie wszystkim się spodoba, bo jesteśmy różni i mamy różne opinie. Na całe szczęście, bo ale by była nuda, jakbyśmy wszyscy byli tacy sami. To też dlatego zawsze wasza opinia mnie tak interesuje. Więc zapraszam Was do komentowania dzisiejszego odcinka. Jak widzicie, poruszył mnie on bardzo. Jak mnie coś poruszy, to ja potem tak gadam i gadam i skończyć nie mogę. I w tym wypadku właśnie tak jest, więc przepraszam Was i tym bardziej dziękuję tym, którzy wytrwali ze mną do samego końca. Natomiast oczywiście jestem ciekawa, czy wiedzieliście o tym, co dzieje się u Christiny, czy znacie ją właśnie jako Kelly Bundy, czy może jakieś inne jej wcielenie bardzo utkwiło Wam w pamięci. No i oczywiście piszcie, co uważacie o tej całej sprawie. No, czy Christina to przeczyta, to ja Wam nie zagwarantuję, ale myślę, że taka dobra energia jednak krąży, ja w nią wierzę, więc wysyłajmy ją. Ja teraz do Was ją wysyłam, jednocześnie zapraszając Was na mój kanał w przyszłości, bo przygotuję dla Was kolejną historię. Mam nadzieję, że będzie wzruszająca, poruszająca, taka, która utkwi Wam w pamięci, jak ta dzisiejsza. Jeśli tak jest, piszcie w komentarzach. Trzymajcie się ciepło, dzięki jeszcze raz, do zobaczenia, pa!